Cześć moi drodzy, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku zdrapkowym. Dzisiaj do Was przychodzę z takim pojedynkiem pomiędzy zdrapkami belgijskimi a polskimi. Na wstępie bardzo serdecznie Was wszystkich pozdrawiam, a w szczególności chciałbym bardzo serdecznie pozdrowić wspaniałą widzkę Madzię Jarguz. E, chciałbym Madzi również podziękować za wsparcie tego odcinka, gdyż od Madzi otrzymałem dwukrotnie wpłaty na moje konto Tipply, także Madziu Ci bardzo serdecznie dziękuję. Madzia dokonała wpłaty na zdrapeczki, także Madziu, ten odcinek jest z dedykacją dla Ciebie. Mam nadzieję, że zdrapki, które zakupiłem, okażą się szczęśliwe. Także Madzia, bardzo serdecznie Ci dziękuję za Twoje olbrzymie serce. Oczywiście, jeżeli tutaj uda się wygrać coś fajnego, oczywiście się z Tobą podzielę. Również Madziu, chciałbym Ci bardzo serdecznie podziękować za całe wsparcie, za wszystkie miłe słowa, które zawsze zostawiasz w komentarzach pod moimi filmikami, także jest mi bardzo, bardzo miło. Największą nagrodą dla mnie jest mieć takich widzów jak właśnie Ty, Madzia, także raz jeszcze Ci za wszystko dziękuję. E, także drodzy widzowie, dzisiaj łapeczki zostawiajcie dla Madzi, nie dla mnie, także dużo łapeczek dla naszej Madzi i za chwileczkę zobaczymy, czy uda się coś tutaj wydrapać. Tak jak już mówiłem, jeżeli coś tutaj się fajnego uda wydrapać, to oczywiście się podzielę z naszą Madzią, także trzymamy wszyscy mocno kciuki i przechodzimy do dzisiejszego drapingu. Także może zaczniemy od zdrapki polskiej, superlinię za pięć złotych, gdyż tą zdrapkę już jak widzicie zacząłem drapać. Zostawiłem jeszcze siedem symboli do odsłonięcia, także jeszcze tutaj wszystko może się zdarzyć. Jak na razie nie mamy żadnej linii, ale tak jak mówiłem, wszystko jest możliwe, także odsłaniamy kolejny symbol i mamy kwiatek. W pierwszej kolumnie nie widzę, w drugiej mamy kwiatek, w trzeciej również i jeszcze w ostatniej grze również mieliśmy taki symbol, także o, jeszcze tutaj pominąłem, także, także troszeczkę tych kwiatków mieliśmy. Jak na razie linii nie widać. Przechodzimy do kolejnego symbolu i mamy teraz cytrynę, także szukamy cytryny. Niestety cytryny nie widzę, także niestety nie mamy. Kolejny symbol to rolki. Rolki już widzę tutaj u samej góry, poniżej również. Mamy jeszcze w czwartej grze.
Mamy również w ostatniej grze, także jak widzicie mamy pierwszą linię, także super. Może tutaj coś wygramy fajnego. I jeszcze tutaj nie zauważyłem, mamy jeszcze jeden symbol, także super. Odkrywamy następny symbol i mamy symbol kości. Czy mamy gdzieś kości? Mamy chyba tylko w grze pierwszej. I to by było na tyle, także przechodzimy do kolejnego. Kolejny symbol to klapki. I klapki mamy tutaj. I jeszcze jedne widzę tutaj. Także to by było na tyle. Przechodzimy do następnego symbolu i mamy sakwę. Sakwę widzę tutaj. I mieliśmy tylko raz. Także odkrywamy ostatni symbol i mamy okulary. Okularów niestety nie widzę. Jeszcze szybko sobie sprawdzimy. Słoń. Słonia niestety nie było. Diament. Diamentu również. Dzwonek. Dzwonka również nie było. Korona. Korony również. Dzwonek, słoń sprawdzaliśmy. Łódź. Łodzi również nie było. Księżyc. Księżyca również i lody również. Roweru również nie było, także mamy jedną linię tutaj, także trzymajcie mocno kciuki i zaglądamy, co tutaj się znajduje. I tutaj mamy standardową piąteczkę, także ta zdrapeczka nam się zwróciła. Literki kontrolne trzy razy B, także wszystko się zgadza. Także bardzo fajnie, mamy pierwszą wygraną. Teraz przejdziemy sobie do zdrapki belgijskiej, zdrapka Cash siedem. E, Niedawno tą zdrapkę drapałem, również udało mi się wygrać w niej piętnaście euro. Także zobaczymy, czy dzisiaj również okaże się ona szczęśliwa. Tutaj oczywiście dla przypomnienia mamy nasze wygrywające liczby. Szukamy w polu poniżej i również mamy mnożniki, jeżeli znajdziemy siódemkę w kolorze niebieskim, zielonym lub czerwonym. Siódemka w kolorze szarym niestety nie pomnaża wygranej, ale oczywiście, żeby pomnożyć wygraną, musimy najpierw znaleźć wygrywającą liczbę. Także zaczynamy. Wygrywające liczby to dwadzieścia pięć, dwadzieścia dwa, dwadzieścia sześć, dziewiętnaście i dwanaście. Także takich liczb szukamy.
Mamy dwadzieścia osiem, następnie dwadzieścia, piętnaście, zero dziewięć i dziesięć. W następnym rządku mamy jedynkę, ósemkę, dwójeczkę, same takie niskie liczby, niestety takich nie szukamy, trzynastkę obok i czternastkę, także tutaj pusto. W kolejnym rządku mamy dwadzieścia trzy, mamy dwadzieścia dwa niestety, siedemnaście, mamy siódemkę szarą, czyli wygranej nie mnożymy, zero sześć i jedenaście i ostatnia szansa w ostatnim rzędzie mamy zero pięć, osiemnaście, dwadzieścia siedem, dwadzieścia jeden i cztery. Także jak widzicie, niestety ta zdrapka dzisiaj nam wygranej nie przyniosła, niestety okazała się pechowa, ale jeszcze mamy dwie zdrapki. Teraz przejdziemy sobie do zdrapki polskiej. Zdrapka za dziesięć złotych, codziennie tysiąc. Tutaj oczywiście szukamy naszych wygrywających liczb, bądź dwa razy napis trzysta sześćdziesiąt pięć dni. Wygrywające liczby mamy takie jak piętnaście, osiemnaście, trzydzieści dziewięć, czterdzieści siedem i trzynaście. Także takich liczb szukamy. Mamy czterdzieści pięć, dwadzieścia pięć, czternaście, osiem i trzydzieści osiem. W kolejnym rządku mamy czwóreczkę, dwadzieścia sześć, czterdzieści dwa, czterdzieści cztery i dwanaście, także dwunastka tuż obok. Szukamy dalej. W kolejnym rządku mamy takie liczby jak trzydzieści dwa, czterdzieści trzy, trzydzieści, dwadzieścia siedem, zero trzy i w ostatnim rządku mamy takie liczby jak trzydzieści siedem, dziewiętnaście, czterdzieści jeden, pierwszy raz napis trzysta sześćdziesiąt pięć dni i ostatnia szansa. Mamy liczbę dwadzieścia osiem, czyli niestety ta zdrapka jest przegrana. Jeszcze tutaj zobaczmy na literki kontrolne, może coś pominąłem. No niestety nie, jak widzicie literki kontrolne różne, także niestety druga zdrapka polska okazała się pusta. Także teraz przechodzimy do ostatniej zdrapki, zdrapki belgijskiej Bingo Eldorado z numerem trzydziestym czwartym. Także za chwileczkę zobaczymy, czy ta zdrapka dzisiaj również będzie szczęśliwa, bo jak wiecie, bardzo często w niej wygrywam. Także mam nadzieję, że i dzisiaj również coś uda się wygrać. Tutaj jak widzicie stopnie wygranych są następujące. Najwięcej możemy wygrać sto tysięcy euro. Także, także kto wie, może akurat dzisiaj uda się wygrać taką fajną kwotę. Za chwileczkę się przekonamy. Tutaj troszeczkę Was przybliżę. O, może tak. I zaczynamy. Także trzymajcie mocno kciuki. Mamy pierwszą liczbę dwadzieścia cztery. Następnie mamy czterdzieści dwa. Kolejna liczba to szesnaście. Teraz mamy trzydzieści dziewięć. Następnie pięćdziesiąt osiem, czyli takie wysokie liczby. Teraz mamy pięćdziesiątkę. Teraz mamy coś niżej, mamy osiemnastkę. Mamy dziewiątkę, także tutaj mamy szansę na dziesięć euro. Kolejna liczba to trzydzieści siedem. Kolejna liczba to pięćdziesiąt jeden. Teraz mamy siódemkę. Kolejna liczba to czterdzieści siedem. Kolejna to trzydzieści trzy. Kolejna liczba to pięć. Za pięć euro, także jeszcze tutaj trzy liczby. Kolejna liczba to dziesiątka, także tutaj mamy szansę na dziesięć euro. Jeszcze nam brakuje ósemki. Teraz mamy czterdzieści jeden.
Teraz mamy liczbę pięćdziesiąt dwa. Kolejna liczba również taka wysoka, czterdzieści pięć. Teraz mamy również wysoką, czterdzieści dziewięć. Teraz mamy trójeczkę. Także tutaj już dużo nie brakuje do dziesięciu euro i do pięciu, także może jedna z tych wygranych do nas dzisiaj trafi. Zobaczymy. Kolejna liczba to pięćdziesiąt cztery i zostały trzy ostatnie liczby. Mamy czterdzieści sześć, dwadzieścia dziewięć i czterdzieści osiem. Jeszcze tutaj szybko sprawdzałem, niestety jak widzimy nic tutaj niestety nie udało się wygrać, także no niestety dzisiaj zdrapki belgijskie się nie popisały. Zarówno Cash siedem, jak i Bingo Eldorado okazały się puste. Jeśli chodzi o zdrapki polskie, no to tutaj lepiej wypadły. Może troszeczkę tutaj oddalę, także już od razu przejdziemy sobie do podsumowania. Także na trzy zdrapki jedna zdrapka wygrała, zdrapka polska, Superlinię za pięć złotych i tutaj udało się wygrać e, zwrot, jeśli chodzi o tą zdrapkę. Także na dzisiejszy odcinek mamy jedną wygraną w wysokości pięciu złotych. A jeśli chodzi o zdrapki belgijskie, no to tak jak widzimy, niestety dwie zdrapki, dwie na dwie okazały się przegrane, czyli tutaj niestety zdrapki belgijskie się nie popisały. No niestety nie da się wygrywać za każdym razem. Mamy pięć złotych na pocieszenie, także bardzo fajnie. Madziu, raz jeszcze bardzo serdecznie Ci dziękuję za wsparcie tego odcinka. Niestety tutaj kokosów nie wygraliśmy, ale się nie przejmujemy. Może następnym razem będzie lepiej, także tak jak wcześniej mówiłem, bardzo proszę o dużo łapeczek dla naszej Madzi Jarguz za wsparcie tego odcinka. Mam nadzieję, że mimo wszystko draping Wam się podobał. Zachęcam do subskrypcji, do naciśnięcia na dzwoneczek, żeby być zawsze na bieżąco. Na dzisiaj to już wszystko, także trzymajcie się. Pa, pa!